Wyjaśnić niewyjaśnione. Witajcie. Nadszedł piątek. Wybiła godzina dwudziesta pierwsza piętnaście. Oznacza to, że właśnie rozpoczynamy kolejny odcinek cyklu Polskie zagadki kryminalne. W dzisiejszym materiale poruszę zagadkową sprawę dwudziestopięcioletniej studentki historii i anglistyki Pauliny Antczak. Na samym wstępie chciałbym zastrzec, że materiał nie ma na celu nikogo oskarżać. Jest opracowaniem sprawy na podstawie dostępnych informacji prasowych. Do tej pory wypowiedziała się w sprawie tylko jedna ze stron. Druga strona wciąż odmawia komentarza w sprawie. Przed sądem nadal toczy się postępowanie karne. Do momentu usłyszenia prawomocnego wyroku sądu nikogo nie możemy uznać za osobę winną. W tym odcinku opowiadam o wszystkich niespójnościach w zeznaniach oraz o błędach polskiego wymiaru sprawiedliwości. Odwołuję się w treści również do głośnej sprawy Małgorzaty Śnieguły. W mojej ocenie obie sprawy są bliźniaczo podobne. Imię partnera Pauliny zostało celowo zmienione. Dlatego zachęcam, aby nie podnosić wyroku na własną rękę. Treść materiału jest jednostronnym opisem tych dramatycznych wydarzeń. Zapraszam do wysłuchania historii Pauliny Antczak. Istnieją takie sprawy, które przez lata pozostają nierozwiązane. Jedne są dramatycznym krzykiem rozpaczy, niektóre, choć bulwersujące, są poprowadzone przez śledczych w sposób niewłaściwy. Dziś właśnie skupimy się na takim przypadku. Wbrew istniejącym dowodom i podejrzeniom, prokuratura zakończyła śledztwo. Jednak rodzina kobiety, której historię opowiem, nie zgadza się z tym, co zostało ustalone przez zespół śledczych. Paulina Antczak pochodziła z Koźminka. Jest to niewielka miejscowość koło Kalisza. Kobieta pochodziła z dobrze sytuowanej i szanowanej rodziny. Jednak w życiu osobistym od zawsze źle trafiała z lokowaniem swoich uczuć. Każdy jej związek był podobny do siebie. Każdy kończył się nagle.
Właśnie po jednym z takich rozstań, po czterech latach związku, Paulina postanowiła, że czas najwyższy na opuszczenie rodzinnego Koźminka. Jej marzeniem było mieszkanie we Wrocławiu. Dostała się na studia na Uniwersytecie Wrocławskim. Rodzice kupili jej własne mieszkanie, aby nie musiała wynajmować od obcych, ani tułać się po akademikach. Paulina, mieszkając już we Wrocławiu, chodziła na różne koncerty hip-hopowe. Od zawsze była ogromną fanką tego rodzaju muzyki. To właśnie na jednym z takich koncertów poznała pewnego chłopaka o imieniu Kamil. Mężczyzna nie był jej ideałem, ale od zawsze lubiła typ niegrzecznych facetów. Paulina zakochała się w Kamilu bez pamięci, choć pochodzili z różnych światów. Ona, studentka historii i anglistyki, pochodząca z pełnej rodziny, nigdy nie karana, posiadająca majątek. On pracował dorywczo na budowach, często wchodził w konflikt z prawem. W dzieciństwie został porzucony przez matkę. Jednak Paulinę i Kamila połączyło silne uczucie, a sprawy nabrały szybkiego obrotu. Początkowo Paulina ukrywała swoją relację z Kamilem przed bliskimi. Gdy chłopak wprowadził się do jej mieszkania, dłużej nie dało się utrzymać tego w sekrecie. Przyjaciółki Pauliny nie rozumiały tego, co ich koleżanka widzi w Kamilu. Mimo jej zapewnień, że jest on wartościowym człowiekiem, one nie widziały tego samego. Chłopak pochodził z dysfunkcyjnego środowiska. Niemal całe życie mieszkał na Nadodrzu, a jego koledzy budzili niepokój. Było to takie towarzystwo, którego nie chciałoby się spotkać nocą w pustej bramie. Rodzicom Pauliny ten związek się nie podobał, ale starali się nic nie mówić. Za każdym razem, gdy poruszali temat, to Paulina zaczynała się od nich odwracać. Dziwili się nad wyborem córki. Był to kolejny mężczyzna z problemami. Długo zastanawiali się nad tym, dlaczego Paulina znajduje tylko takich chłopaków. Ostatecznie doszli do wniosku, że wynikało to z jej wrażliwości i odwiecznej chęci pomocy. Gdy przyjeżdżali do rodzinnej miejscowości dziewczyny, chłopak zawsze wydawał się miły i uczynny. Niemal osaczał rodziców Pauliny swoimi dobrymi chęciami. Prawdziwe problemy zaczęły pojawiać się bardzo szybko, zaraz po ich wspólnym zamieszkaniu. Po krótkim czasie okazało się, że Kamil kłamał w wielu aspektach dotyczących jego życia. Między innymi zataił to, że ma dziecko. Zaczął też wracać do domu w stanie wskazującym i urządzać awantury bez powodów.
Narastająca frustracja. Kamil, zanim związał się z Pauliną, był w związku małżeńskim. Jego była żona nie ma o nim zbyt dobrego zdania. Kobieta twierdzi, że mężczyzna często bywał w stosunku do niej agresywny. Bliscy Pauliny również zwrócili uwagę na podejrzane zachowanie chłopaka. Ostatni rok związku to był rok częstych kłótni. Jednak kobieta nigdy nie poskarżyła się, aby Kamil zrobił jej krzywdę. Matka Pauliny dwukrotnie była świadkiem niepokojących zdarzeń. Jedno z nich miało miejsce przed kolacją wigilijną. Paulina poprosiła Kamila, aby został jeszcze chwilę przy stole. Niewinna prośba zamieniła się w sprzeczkę. Chłopak wykrzyczał wtedy, że to pieprzy i wraca do Wrocławia choćby pieszo. Rodzice kobiety byli zaskoczeni tym uniesieniem, zważając na błahy powód jego powstania. Kolejnym niepokojącym zdarzeniem było zaobserwowanie nietypowych siniaków Pauliny. Jednak zawsze miała na to jakieś wytłumaczenie. A to, że wywróciła się w wannie, a to, że się gdzieś pośliznęła. Dopiero miesiąc przed tragicznymi wydarzeniami Paulina zadzwoniła do swojej mamy. Poskarżyła się jej wtedy, że zaczyna mieć dosyć zachowań Kamila. Mężczyzny stale nie było w domu, nie pracował, a czas wolał spędzać z kolegami. Paulina sama musiała utrzymywać dom, a także opłacać wyjścia chłopaka. Negatywne emocje każdego dnia przybierały coraz bardziej na sile. Kamil i Paulina na kilka dni przed tragicznym dniem bardzo się pokłócili. Chłopak wysłał nawet kilka mocnych es em esów do jej rodziców, twierdząc, że zastał Paulinę w dwuznacznej sytuacji z jej najlepszym przyjacielem Jackiem. Prawda wyglądała jednak nieco inaczej. Jacek odwiedził Paulinę z zamiarem wypicia drinka, jednak na jednym się nie skończyło. Wtedy zamroczony chłopak zasnął na kanapie. Pora była już późna, a Paulina nie chciała go budzić. Postanowiła iść wtedy do łazienki, wziąć prysznic. Gdy wyszła po kąpieli, zawinięta jedynie w ręcznik, do mieszkania wszedł Kamil. Paulina była tym faktem bardzo wzburzona. Opuściła mieszkanie z samego rana. Zadzwoniła wtedy do swojej przyjaciółki, informując, że wychodzi z domu. Było jej przykro, że Kamil mógł coś takiego sobie wymyślić. Dodała, że nie wróci, dopóki Kamil nie wyprowadzi się z jej mieszkania.
Kobieta postanowiła, że porozmawia o wszystkim z Kamilem po powrocie do domu, we wtorek dwudziestego trzeciego września. Według mężczyzny taka rozmowa się odbyła. Paulina miała go wtedy przeprosić i zapewnić o swojej miłości, prosząc, aby z nią został. Te wydarzenia potwierdził również ojciec Kamila. Para miała się pogodzić, ale mimo wszystko pójść spać w dwóch oddzielnych pokojach. Paulina tej nocy została sama. Leżała na łóżku i oglądała telewizję. Do snu się nie przebrała. Nie zdjęła nawet biżuterii. Kamil natomiast miał spać w pokoju obok na tapczanie. Jednak jego ojciec zeznał, że syn tej nocy nie spał w ogóle. Miał do późna oglądać filmy. Z akt sprawy wynika, że Kamil wysłał do niego es em es a po godzinie trzeciej w nocy o treści:
Odezwij się. Paulina nie żyje.
Tajemnicza kroplówka. Mężczyzna dobrze zapamiętał wiadomość od syna, bo kończył akurat sprzątać tramwaje, a był zobowiązany, żeby z pracą uwinąć się do godziny czwartej. Inaczej musiałby zapłacić karę. Tutaj zaczynają pojawiać się pierwsze niespójności, które rzucają na sprawę odmienne światło. Kamil zeznał, że obudził się przed godziną piątą rano. Ze snu miał go wyrwać budzik, bowiem o godzinie siódmej miał zaczynać pracę. Usłyszał wtedy lekkie uderzenie w ścianę. Zaciekawiony dźwiękiem udał się do pokoju Pauliny. Zastał tam swoją dziewczynę, leżącą na łóżku z półotwartymi powiekami. Wydawała niepokojące dźwięki, a na ustach miała mieć jakąś substancję. W pierwszej kolejności Kamil postanowił oblać swoją dziewczynę wodą, aby ją ocucić. Następnie zadzwonił pod numer alarmowy. Tam operator numeru ratunkowego wydał mu instrukcję, jak przeprowadzić masaż serca oraz sztuczne oddychanie. Po przybyciu na miejsce pogotowia ratunkowego prowadzono jeszcze przez czterdzieści minut reanimację. Niestety okazała się bezskuteczna. Tutaj dochodzimy do kluczowych zdarzeń. Zgodnie z aktami sprawy, do śmierci Pauliny doszło między godziną pierwszą w nocy a piątą nad ranem. Jednak przyjmując do tego wiadomość wysłaną przez Kamila do ojca o godzinie trzeciej dwadzieścia dziewięć w nocy, możemy zawęzić faktyczny czas odejścia kobiety. Będąc już przy tym wątku, napotykamy się na kolejne kłamstwo. Kamil twierdzi, że obudził go budzik. Wiemy już, że nie jest to prawdą, a dowodem sprawy jest S M S. Zatem rodzi się pytanie, dlaczego Kamil od razu nie wezwał pomocy, tylko czekał z tym aż dwie godziny.
Obecny na miejscu prokurator zwrócił uwagę na jeszcze jeden szczegół. Kamil w rozmowie z operatorem numeru sto dwanaście wskazał na obecność dziwnej substancji na ustach kobiety. Jednak po przybyciu na miejsce służb ratunkowych substancja pozostawała w nienaruszonym stanie. Zatem wyklucza to przeprowadzenie sztucznego oddychania przez mężczyznę. Po zakończonych działaniach pogotowia ratunkowego wykonano kilkanaście zdjęć dowodowych. Uwieczniono na nich siniaki w obrębie klatki oraz zasinienie w okolicy oka. Rodzice Pauliny Antczak, gdy chcieli zobaczyć te fotografie, usłyszeli w prokuraturze, że zdjęcia wyszły niewyraźne, dlatego nie włączono ich do akt sprawy. Pierwsze siniaki nie budzą moich wątpliwości, ponieważ mogły powstać podczas prowadzenia reanimacji. Jednak zasinienie w okolicy oka jest już kwestią wartą zastanowienia. W mieszkaniu Pauliny ujawniono również opakowanie po lekach na nadciśnienie oraz pustą kroplówkę. Biegli dokładnie opisali te medykamenty i nie byli w stanie stwierdzić, by mogły one mieć jakikolwiek wpływ na losy kobiety. Mimo wszystko nigdy nie zbadano substancji pozostającej na dnie kroplówki. Kroplówka była opakowaniem po izotonicznym roztworze elektrolitów. Lek ten nazywa się Sterofundin I S O i jest podawany w przypadku odwodnienia organizmu. Tego typu lek powinien być podawany w warunkach szpitalnych. Zwykle podawany jest pacjentom po zatruciu płynami wysokoprocentowymi. Na ulotce sterofundinu możemy znaleźć kluczowe informacje. Zbyt szybkie podawanie leku lub zbyt duża ilość płynu, a także podawanie kroplówki osobie z dobrym poziomem potasu i sodu może spowodować obrzęk płuc, mózgu i zaburzenia oddychania, a w efekcie śmierć. Na przykład z powodu nagłego zatrzymania akcji serca albo niewydolności oddechowej. Wszystkie te działania niepożądane wystąpiły u Pauliny. Kwestia podania jej leku nie budzi wątpliwości, ponieważ na ręce ujawniono ślad po wkłuciu. Podejrzenia. Rodzice Pauliny Antczak dopiero po pewnym czasie zauważyli, że historia zawiera wiele niepasujących do siebie elementów. Dotarli do informacji, że feralnej nocy, około godziny czwartej czterdzieści, ktoś usuwał pliki z laptopa ich córki. Według opinii biegłych nie mogła tego zrobić Paulina, ponieważ o tej godzinie jej serce już nie pracowało.
Państwo Antczak na początku w ogóle nie podejrzewali, że Kamil mógł mieć z tym cokolwiek wspólnego. Podejrzenia pojawiły się dopiero po identyfikacji Pauliny. Rodzice kobiety byli zaniepokojeni siniakami. Zapytali wtedy Kamila, czy coś o tym wie. Szybko wpadł w złość. Od razu krzyknął do ojca dziewczyny. Czy pan myśli, że ja ją skrzywdziłem? Zachowanie Kamila na pogrzebie było równie specyficzne. Jego rodziców nie było na ostatnim pożegnaniu. Kamil przyjechał z kilkoma kolegami, ale po chwili zniknął. Poprosił wcześniej, żeby mu zamówić wiązankę, ale ostatecznie za nią nie zapłacił. Na stypie nie zszedł do rodziny Pauliny. Siedział sam na górze. Rodzice Pauliny mieli z nim kontakt po śmierci córki. Pozwolili mu przez dwa miesiące mieszkać w jej mieszkaniu. Jednak kiedy przyjeżdżali do Wrocławia, nigdy nie miał czasu na rozmowę z nimi. Od razu wychodził z domu. Dopiero po jego wyprowadzce rodzice Pauliny przyjrzeli się dokładniej mieszkaniu. Odkryli wtedy, że lustro na ścianie jest potłuczone. Na boazerii znajdował się ślad wgniecenia, wskazujący na uderzenie głową. Dopiero wtedy obraz całej sytuacji zaczął się układać. Paulina była bardzo wyrazistą osobą. Jej zachowanie zmieniło się w trakcie związku z Kamilem. Przycichła, stała się bardziej zakompleksiona. Rodzice Pauliny dotarli też do istotnych dowodów, do których wcześniej nie potrafili dotrzeć śledczy. Chodzi o es em esy z telefonu jej chłopaka, które po śmierci Pauliny zostały usunięte. Prokuratura twierdziła, że są one nie do odzyskania. Rodzinie jednak udało się dokonać niemożliwego. Problemy Pauliny. Wszystkie osoby znające Paulinę Antczak zostały wezwane na przesłuchanie w charakterze świadka. Wezwany został również Jacek, przyjaciel dziewczyny. Policjantka prowadząca przesłuchanie zapytała go wtedy, ile podczas weekendu wypili butelek. Pięć, dziesięć czy piętnaście. Poirytowany pytaniem mężczyzna odparł, że pięć. Jeszcze wtedy nie wiedział, że jego słowa zostaną potraktowane poważnie. Na podstawie tych słów oraz zeznań Kamila wydano opinię, że Paulina Antczak była osobą uzależnioną. Tak też wpisano w aktach, podając to jako powód jej nagłej śmierci. Badania toksykologiczne nie wykazały jednak obecności żadnych substancji odurzających. Prokuratura przyjęła stanowisko, że nie wyklucza to problemu z nadużywaniem. Tego, że Paulina miała problem z piciem, nikt oprócz Kamila nie potwierdził w trakcie śledztwa. Jedynie Jacek pamiętał, że raz widział, jak Paulina na imprezie źle się czuje. Również psycholog, do którego chodziła Paulina, nie przypominał sobie, by dziewczyna skarżyła się na problemy z piciem.
Ponadto opinie biegłego się wykluczają. W pierwszej opinii doktor Jerzy K. napisał, że śmierć nastąpiła około godziny pierwszej w nocy. W drugiej było napisane, że jednak około szóstej nad ranem. Pierwsza opinia wskazuje, że plamy opadowe nie znikają pod naciskiem. W drugiej było już napisane, że nie ma plam opadowych. W pierwszej opinii lekarz pisze, że najprawdopodobniej zaburzenie metabolizmu, a w trzeciej już, że nie mogło być zaburzenia metabolizmu, bo zakwaszenia organizmu nie występowało. Jeden lekarz, który zaprzecza sam sobie. Nietypowe. Rodzice Pauliny wspominają ten krytyczny dzień ze łzami w oczach. dwudziestego czwartego września, chwilę przed południem, dotarli do mieszkania córki. Przyjechali do Wrocławia, będąc na lekach. Byli załamani. Nadal przeżywali szok. Po wejściu do mieszkania zastali tam Kamila, jego przyrodnią siostrę, kuzynkę i ojca. Wszyscy chodzili po mieszkaniu ich córki. Sprzątali, zadeptywali ślady, których policja nie zabezpieczyła. Rzeczy Pauliny do dziś nie odzyskali. Dopiero w późniejszym czasie otrzymali informację, że bez ich zgody rzeczy te zostały poddane utylizacji. Zagłębiając się w tą sprawę, cały czas mam wrażenie, jakbym czytał akta sprawy Małgorzaty Śnieguły. To wszystko brzmi tak podobnie. Prokuratura Rejonowa dla Wrocławia Śródmieście już w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku umorzyła śledztwo. Materiał dowodowy okazał się niekompletny i dostrzeżono wiele zaniedbań. Nakazano kontynuację śledztwa, które wszczęto ponownie dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Nieprawidłowości w sprawie rozpoczęły się już pierwszego dnia. Śledczy nie zabezpieczyli ubrania Pauliny Antczak oraz nie pobrali z niego śladów, a mieszkanie stało otwarte. Każdy mógł manipulować dowodami. Biżuteria Pauliny zniknęła z mieszkania. W badaniu sprawy Pauliny pomogli policjanci z archiwum X. Widzieli akta i zdjęcia. Uważają, że nikt nie próbuje tam osłaniać Kamila. Po prostu na każdym etapie śledztwa popełniano rażące błędy, których teraz nie sposób odkręcić. Rodzice Pauliny skierowali dużo pism do prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry. Wszystko trafiło do prokuratury krajowej, stamtąd do okręgowej we Wrocławiu i ostatecznie odpowiadała prokuratura rejonowa, która docelowo odpowiadała za przebieg śledztwa. Pewnego razu państwu Antczak odpowiedział sekretarz stanu. Przyznał, że część ich skarg została uznana za zasadne i zostaną wyjaśnione. Po kilku latach jednak nic się nie wyjaśniło, a stanowisko sekretarza stanu objęła inna osoba.
Państwo Antczak zdecydowali się na subsydiarny akt oskarżenia przeciwko Kamilowi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ruszyło również śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków przez śledczych oraz działanie na szkodę rodziny. Początkowo prowadziła je prokuratura z Prudnika, ale Wydział Spraw Wewnętrznych w Ministerstwie Sprawiedliwości zdecydował przenieść je do Gorzowa Wielkopolskiego, poza okręg prokuratury regionalnej z Wrocławia. Rodzice Pauliny kilkukrotnie wnioskowali o ekshumację. Choć rodzice kobiety wskazują winnego, do tej pory nie przedstawiono nikomu żadnych zarzutów. Sprawa cały czas jest w toku. Na koniec tego materiału chciałbym skierować się do Państwa z apelem. Jeśli wiedzą coś Państwo o wspomnianych sprawach, coś co pozwoliłoby doprowadzić do ich zamknięcia, nie bójcie się anonimowo skontaktować. Mogą Państwo to zrobić, pisząc na adres e-mail zamieszczony w opisie każdego materiału lub bezpośrednio pod numerem telefonu dziewięć dziewięć siedem. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Trzymajcie się.